Powracamy do nagrywania. Od 2 dni nic nie nagrałem. Nic się prawie że nie działo. Byliśmy tylko na rybach nad jeziorem. Takim... O, jesteśmy pięknym jeziorkiem teraz. O, takim. No i tak to byliśmy ciągle na rybach. Nawet nic nie złapaliśmy, więc nic się nie działo, nie miałem co nagrywać. Teraz idziemy znowu na ryby, potem znowu będziemy gdzieś jechać, czyli jak zwykle, dzień jak co dzień. O! Test batonika. Fińskiego batonika. Tupla Maxi. Maxi była najtańsza, więc ją kupiłem. No, otwieramy. Znowu sobie muszę sam poradzić. O, ja już sobie poradziłem. Tak o wygląda. Jest w takim papierku. Pachnie czekoladą. O, są dwa. Dwa w jednym. <laughs> Taki malutki. Pachnie czekoladą. Bardzo dobrą czekoladą pachnie. Więc dobrze. Taki ładny. Pokazywałem go 100 razy, ale jeszcze go pokażę tak o z bliska. No i co? Przechodzimy do testu. Bardzo jest kleisty. Ma w sobie orzechy. W sumie nawet widać. Smakuje trochę tofi. Ale to tak to sama czekolada. Dobry jest nawet. Ale bardzo. Nawet kupię z takich więcej, bo są bardzo tanie. No więc Tupla Maxi polecam. Jeszcze były inne, więc też sprawdzę. No ale na razie sprawdzałem taką. Bardzo dobra. Mam nadzieję, że zdrowa, ale pewnie nie. No. I to tyle. Test czegoś takiego. To jest podobne do Kika. Otwieramy. I jop, to już jest otwarte. O, wygląda jak Kik. Tak o. Pachnie w sumie też jak Kik. I też. Serio, to jest sam Kik. Jest baton lukrecjowy. Nic innego. Było napisane, że to tofi, a nie lukrecja, ale okej. Taka lukrecja też dobra, chociaż uważam, że Kik jest lepszy.
My już dojechaliśmy na parking pod tym parkiem i idziemy na hike. Mamy nadzieję, że ta budka, co tam stoi u góry taka, to nie jest budka z biletami, bo by było trochę dziwnie do parku bilety. No ale my idziemy dalej. Pierwszy punkt widokowy. Uff. Ale było podejście po schodkach strome. Szybko się wspinaliśmy. Tam jest takie białe. Wydeptane to przez ludzi, to znaczy, że tam. O, no, tu jeden. Ja to zawsze mam rację. Ale ładnie. Piękna. Ile wysp. Tam w ogóle jakiś statek płynie. Ładny. O, tam jest jakaś mała wysepka. No, pięknie to jest. I to nie jest jeszcze ten główny punkt widokowy, więc idziemy na ten główny. My idziemy teraz na ognisko, które jest... Jesteśmy tak na szlaku tutaj i trzeba zejść tak i tutaj jest ognisko. I właśnie idziemy, bo trzeba spróbować ich kiełbasek z grilla, bo niby mają smakować inaczej jak parówka. No to co, spróbujemy, idziemy dalej. A właśnie doszliśmy do bagna. Piękne bagno, niby łąka. Wejdziesz tam i cię wciąga. Ale fajnie. Myśmy już doszli do końca hajku, który nawet hajkiem nie był, 5 kilometrów. Strasznie mało. Taki spacerek po górach. Nic mnie nie boli, nie zdyszałem się. Jakoś w ogóle. Nie, jest git. Nagroda, ognisko, ale my nie palimy ogniska, my będziemy potem palili. A teraz idziemy spacerkiem jeszcze do auta przez jakieś 500 metrów i jedziemy już chyba szukać miejsca.